Cześć Gdynio.
Jesteśmy po raz pierwszy u Was.
Mam na imię Damian.
Ja Sebastian.
Jesteśmy badaczami z kroniki festiwalowej.
Pierwszą rzeczą, którą zobaczyliśmy na festiwalu, był pomnik Kubota.
Kubot to jest, to znaczy to był kapitan łodzi podwodnej. No, był rudy, miał takie włosy do ramion. I to co specyficzne, jeden wąs był rudy, a drugi czarny.
Ale to ma być horror czy kryminał?
Miał brata bliźniaka, zagubionego na Kubie został. Matka go tam wysłała, bez wiedzy ojca oczywiście.
Ojciec jego jest
Barberem.
barberem i syn się odwraca i chciał mu oddać, a niechcąco uciął mu gardło.
Czyli już Kubota właściwie nie ma.
Tak.
Znaczy powiem tak, ja wierzę generalnie, że jakby energia z duszy nie ginie, więc jakby nie, on jest. Więc myślę, że on się po prostu tu kręci, nie? On tu jest.
Dzień dobry.
Czym panu pomóc?
Dzień dobry. Ja chciałem się zapytać o spotkanie branżowe Gdynia Invest.
Tutaj środkowa strona to praktycznie rzecz biorąc jest dzisiejsza propozycja.
Aha, Złota produkcja, czyli co ma piernik do wiatraka, zaprasza Tavex. To ja chyba tym będę zainteresowany. Jeśli przeszkodzi?
No, Pewnie.
jeszcze na sekundkę.
Złota myśl dla filmowców, żeby jak najczęściej motyw złota pojawiał się w filmach, bo to tak przyciąga ludzi, to jest tak uniwersalny wątek. Po pierwsze, jakbyście potrzebowali złota do filmu, to się do nas zgłoście, to pomożemy. A po drugie, złoto, proszę bardzo, wygląda tak. Pięknie się błyszczy. Ćwierćgramowa sztabka, imponujące 100 zł, taka sztabeczka.
Okej.
Nawet kolumbijskie pesos mamy, także jakby jakiś tam kolejny killer miał być kręcony, to też pomożemy.
To jesteśmy umówieni.
Super, dzięki bardzo.
O co tu chodzi? Czyli mamy inwestować w złoto, żeby zrobić film, a pieniądze na złoto będą z kolumbijskich pesos.
Czyli znowu ta myśl, żeby...
Dzień dobry, panie Andrzeju. Znajdzie pan chwilkę dla nas?
Nie, spieszy mi się trochę, tak nie gniewajcie się.
To w trakcie spaceru, dobra? Żeby się nie zatrzymywać.
Ale że co?
Czy pana zdaniem filmowcy są wdzięcznym tematem do rysunków?
Zrobiłem parę rysunków o filmowcach i nie są to komplementy.
Nie?
Chyba jeden pamiętam, jak facet w łóżku z jakąś laską leży i ona z pretensjami mu mówiła: to nie mogłeś mi kurwa powiedzieć, że jesteś reżyserem filmów animowanych?
Zaczęliśmy się zastanawiać, jaki jest morał naszej historii. Do czego prowadzi oglądanie filmów. Nagraliśmy portrety wybranych widzów przed seansem, a następnie zapytaliśmy ich, jakie refleksje pozostawiły w nich obejrzane filmy.
I mam wrażenie, że tak jak mówią ci bohaterowie, że po prostu nie ma bezpiecznego miejsca.
Całe życie dąży do szukania jakiegoś azylu, szczęścia.
To już nie jest raj.
Chyba żeby zawsze patrzeć na innych i po prostu ich słuchać, bo tyle możemy dla nich zawsze zrobić, ich wysłuchać.
Bycie w tym, co jest tu i teraz i poczucie tego. Ja myślę, że to jest kluczem.